Dobra. O, ktoś się za mną... Ktoś się za mną zrespił, kurwa, rozumiesz? Zobacz na mój... Zabij go. Z... On się na mnie zrespił. Nie chowa się, on miał Mossberga. Strzela do, strzela do ciebie, do zombie, do zombie, patrz, widzisz? Strzelaj w niego.
Gdzie on jest?
W, w trawie, w trawie, uważaj. Zombie go nawala, zombie go zabiło. No kurwa, no nie. Uważaj, to za tobą zombie. Weź moje S V D i lognij.
To bandaże?
Gdzie możesz S V D wziąć?
Co mogę wziąć?
S V D.
No?
Okej, to lognij, lognij. Kurwa. Bo się lognął na mnie i nie... A ile ma strzał? Nie, ale... Jakiś typ się zrespił. Psychol, kurwa, o ty sz... Szmato. To ja, to ja, to ja, to ja tutaj jestem, nie?
<laughs> Jezu, już byś zaraz został.
O ja pierdolę, to ty byś dostał, nie? O shit, ja tak biegnę, patrzę jakiś... Gdzie on jest?
Kurde, nie wiem, zgubiłem go.
Widzę go, widzę go.
Co robi?
Dostał, zginął.
Zginął?
No.
Dobra, to lecimy po jego rzeczy.
Kurwa, ale trafił mnie parę razy. Ale zajebałem mu. W końcu, zużyłem kurwa pięć strzałów. Ale... Nie zdziw się, nie jestem zajebistym snajperem. Dobra, miał antybiotyki, B dziewięćdziesiąt dwa, bandaże D X, painkillery i speaker.
Czekaj. Ty, to czekaj, czekaj. Daj mi coś.
Ja biorę speed dwa. Czekaj. Co, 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 czekaj, to może...
Daj mi jedne D X albo antybiotyki.
Masz painkillery.
Co? To antybiotyki mi mogłeś dać.
No, no czekaj.
No, Żydzie.
To przecież ja go zabiłem, kurwa. Zajebał mi trochę H P.
A Mossberg ile? To ja bym przebiegł do tamtego drzewa. Drugiego. O, tam też.
Kurwa, nie trafiłem. Don't fuck. I się wszystkie zombie pobudziły.
No nie, chcesz szlak. Tam biegnie, z tyłu, widzę go. Tam zupełnie...
Dostał.
Widzę, widzę go.
Biegnę do niego.
Dobra.
A widzę, biegnie w twoją stronę.
Leży, leży, leży.
Pa, a, obserwuj, to dobrze.
Mossberga tylko miałem. Tam plus trzy do reputacji nie wytrzymam. Zabił mnie, zabił mnie. Ich jest dwóch. A nie, to jest jeden typ, a zombie go gonią. Chodź, on tu będzie. On tu będzie szedł po moje temu.
Widzę, widzę, widzę.
Nice shot. What do you doing?
Shut up, nigga.
No, I like say to you. Very... Ah, fuck it. Shut up.
Widzę jego...
Stop, stop.
Kurwa, dostał raz i żyje. Ej. Biegnie, biegnie po coś, biegnie po coś, biegnie. Biegnie tu w moją stronę. Ta cipa biegnie w moją stronę. Ja mu jebnę. Zabiłem go! O kurwa, jakiś inny do mnie strzela. Jakiś inny łeb do mnie strzelał. Kurwa. Widzę go, widzę go. Kurwa, we dwóch do mnie strzelają. To są jakieś rude cipy, ty.
Kurde, ja się boję, że mi net padnie zaraz. Jak mi do wpół do padnie, to gram. No to już będzie gdzie? No dobra, to ubijam.
Ale kurwa, ja się tu bronię, w chuj.
O kurwa, no zabili mnie, dobra. Aj. No co, kurwa, z jednej, z drugiej?
Ej, my mamy przewagę mniej więcej dzięki temu, że jest noc, ale to idzie też w drugą stronę, nie?
Jezu, Kamil, ty masz taki podobny głos do tego typka w, Big, w Beach House, że już myślałem, że on po polsku mówi. Myślałem...
Zabiłem typa.
No,
Co miał?
Minus...
widziałem.
Co miał?
E, nie wiem. Ale zabiłem go i...
Dobra, czyli ja już mam mniej więcej drogę czystą, nie? Widzę, że jeszcze...
Zabiłem kolejnego.
Wiem, widziałem, strzelał do mnie.
Zabiłeś go?
Ta.
No, widzę go. On do...
Czekaj, bo to ktoś krzyczał don't kill me, please, zaraz go zabiję. <laughs> Co on sobie myśli?
No, on do mnie strzelał, ten koleś, ej.
Bandaże. Masz M cztery, bierz szybko.
Cholera.
Ma dziewięć bandaży, rozumiesz? Ten typ, co go zabiłem. F N dziewięć... F N dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt...
P dziewięćdziesiąt.
No.
Cwelu, ja chcę P dziewięćdziesiąt! Daję.
Nie.
Yy, kamizelkę coś miał? Dedłem, dedłem! Ej, no kurwa, gdzie on tam, gdzie on był?
No nie, zabił mnie, kurwa!
No chuja mnie też!
Ten typ biegnie po naszej temy. Ty szmato ruda.
A jest tam?
Jest, przy drzewie.
Kurwa mać, ja pierdolę.
Ale zabiłem dwóch, kurwa, tego też bym prawie zabił.
Gdzie on jest?
Przy drzewie, tam gdzie nasze znaczniki. Za drzew.
No.
Ale pierwszego ciebie zabiłem, a ja go ostrzeliłem, ale wiesz, kurwa, ja bez hełmu.
Kurde, mogłem, mogłem lognąć, ale dobra.
O, aimbota ma.
Ej, dobra, widzę go, widzę go.
Ej, a on jest, o to wódka.
Zabiłem go. Zabiłem jednego.
To bo ten wódka jest w tym. W Clearview.
A jak on ma aimbota? Ja... Kurwa, no global, bez... Ej, wy... A nie, myślałem, że mnie wyjebało z tego.
Kto strzela?
Ja!
Ja nie.
Do tych typów i tu jeszcze trzeci do mnie biegnie.
Jakby ktoś strzelał do mnie, to ja bym ci powiedział.
No możecie mi tu przyjść do mnie, wiesz?
Nie, teraz nie, bo ich gdzieś tu jest trzech typów. Chciałem przyjść, to nie chciałeś, to teraz się...
Z jednego zabiłem, dobra, dru drugiego zabiłem.
Jak tu tak sapi, jak kurde, zombiak.
O kurwa, pięć tych.
Lodówa, idiot.
Ej, kurde, nie rób, bo ja się boję, że zaraz zombiak do mnie podejdzie, a ja... Dobra.
Biegnie, trzy, biegnie do niego typiara. Pusta jest.
Widzę go, widzę, widzę, widzę kolesia, widzę.
Dobra, dobra, dawaj, zapieprz go!
Ale typiara do niego biegnie. Tak więc uważaj, uważaj, bo ona może mu powiedzieć.
Gdzie, gdzie ona biegnie?
Tam jest za drzewem takim. Zajeb go.
Dobra, zabiłem go, zabiłem go.
To ona była?
Zabi... A typiara jest, typiara jest tam za drzewem.
On ma P dziewięćdziesiąt, dobra.
Zmywatka go zabił. P dziewięćdziesiąt, oficjelu, zobacz.
Kurwa! Jakaś typek mnie zabił z noża! Tam gdzie jest mój punkt, Trycha biegnij! You son of a bitch!
Widzę.
Knife, yeah?
Dobra, ja też biegnę.
Bitch.
Zabij go.
Dobra, to ja nie widzę, gdzie on dokładnie jest teraz.
On tu leży gdzieś, ona tu, ona tu leży, zmieniła szybko. Tu! Kurwa, dlaczego? No biegnij, zajeb go!
Widzę!
Strzelaj! Dzięki Bogu, zabiłeś. Ale leży już, leży, leży.
Dobra, ja już tam jestem.
Ale i tamtego, dobra. Ale jeszcze jest jedna typiara za, za drzewem.
Za którym drzewem?
Nie mam ammo już, nie, nie strzelę.
To, a do tego jaki wchodzi? Aha, P dziewięćdziesiąt.
Kurwa, lać mi się chce.
Świetnie.
No dobra, ale odkąd, wiesz, odkąd my tam byliśmy, to oni mogli jebnąć ją, jak byli na mechanie, nie?
Ale że aż tak trafili.
Patrz, jest! Zabiłem go.
Kur... Dobra. Jeden dead, no. Jeszcze, e, jeszcze jeden będzie gdzieś. No dobra, tutaj widzę. Jego zwłoki. Kurwa, Saigę miał, e, ale to nic. E, i Mossberg może iść.
Nie, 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 nie wchodź. Zabiłem go.
Kurwa, gdzie on był?
Kurwa! Na dole.
Dobra, e, weź mój plecak i podnieś moje itemki. Kurwa. Jak, e, z której strony on wysko wyskoczył?
Co za zjebane gówno.
Kolejny?
Kurwa, co za gówno, skończyło mi się ammo.
On ma, on ma Saigę. On ma Mossberga czy Saigę? Weź, ja mam jeszcze trochę ammo. Na górę. Kurwa, chujowo. Dobra, ja ten zaraz przyjdę, przynajmniej spróbuję, nie? Kurwa. Czemu zawsze nie ze mną?
Okej. Jakiś typ to jest. Zabiłem go, minus dwa reputacji, dobra. <laughs> Haha. Nice one. Patrz, ale go wyczaiłem tak przez te drzewo, nie? Zajebali cię.
Oni mają haki.
Kurwa, zajebał mnie od pleców. Fuck you, bitch. Fuck you.